Pierwsza edycja 9 lat, 10 lat temu, bo pandemia rok wstecz. Kolumna, mikrofon, 5 piłek, OSP Mrzeżyno i daliśmy radę. Rozwój eventu jest niesamowity i tak się bawimy i mam nadzieję, że się będziemy rozwijać. W tym roku zawody pod patronatem Polskiego Związku Piłki Nożnej i Zachodniopomorskiego Związku Piłki Nożnej, więc myślę, że mamy swego rodzaju już markę tutaj na Pomorzu Zachodnim.
Jesteś pierwszym, który dokonał tego, czyli przekopał piłkę na drugą stronę portu. Jak pamiętasz tamto wydarzenie, to podejście do tej próby, co miałeś wtedy w głowie?
Żeby kopnąć jak najdalej. Nie myślałem o tym, żeby w punkt, tylko żeby po prostu kopnąć na drugi brzeg.
Piłka doleciała, no to jakie uczucie? Takie jakbyś właśnie strzelił ważną bramkę w życiu, czy raczej pełen spokój?
Nie, bardziej jakbym strzelił taką bramkę, no.
Dzisiaj jesteś tu kolejny raz, znowu chcesz spróbować przekopać piłkę na drugą stronę portu. Przez ten rok już po tamtych doświadczeniach masz jakiś inny pomysł na podejście do tego, może jakoś się przygotowywałeś?
Nie, raczej nie przygotowuję się do takich rzeczy. Po prostu kopnąć przed siebie i zobaczymy, co przyniesie. Może doleci, ale patrząc na wiatr, będzie ciężko.
Dobrze ucieka z lewej strony Michał Żewłakow, do niego podaje Jacek Krzynówek, okazja dla polskiego zespołu. Jeszcze raz Jacek Krzynówek, bardzo dobra akcja, gol!
Jest, pierwsza próba zaliczona.
Okazja, Krzynówek z daleka, gol! No długo czekaliśmy.
Tak, i będzie bramka! Głośno! Dawaj! Dawaj! Jest! Sędzia przedłużył! 95!
Proszę Państwa, 67,9 to 68 ma port.
Panie Jacku, pierwszy udział w tej imprezie, jak wrażenia?
Mam nadzieję, że nie ostatni. Wrażenia? No bardzo fajnie, sympatycznie, troszeczkę rywalizacji jeszcze nikomu nie zaszkodziło. Widać, że poziom jest duży, jeśli chodzi o jakby tą rozgrywkę finałową, więc jest nad czym pracować, to też jest ważne, żeby starać się być coraz lepszym i mam nadzieję, że za rok będzie to samo, będzie fajna zabawa, pogoda dopisze, tylko wiatr się zmieni i może wtedy się uda przekopać.
Jak stanął pan pierwszy raz tutaj po tej części portu i spojrzał tam na drugą stronę, spodziewał się pan, że będzie tak trudno przekopać tą piłkę?
Nie, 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 nie. Naprawdę myślałem, że się uda, szczerze mówiąc, ale naprawdę tutaj stojąc przed tą odległością, no to dzisiaj rano jak przyjechałem, jak zobaczyłem, mówię, oj, będzie ciężko, jeszcze ten wiatr robi swoje, więc no niestety się nie udało, ale też trzeba uważać, bo w tym naszym wieku gdzieś tam ambicja jest duża i trzeba uważać na kontuzję, więc dobrze, że się nic nie stało, to jest najważniejsze i przede wszystkim jest nad czym pracować, żeby w przyszłym roku ewentualnie, jak będzie zaproszenie, żeby poprawić ten swój wynik i dać tutaj tym kibicom, tym ludziom, którzy tutaj byli, trochę jeszcze więcej radości, bo o to w tym wszystkim chodzi, żeby ludzie byli zadowoleni, a gdzieś tam te inne rzeczy schodzą na dalszy plan.